Hej, w materiale zrecenzuję pierwszy sezon Hit Monkey. Co istotne, serial polecił mi użytkownik Kamilos EDC. Jako że zdarzają mi się komentarze z polecajkami, będę recenzował polecane przez Was filmy, gry, książki czy seriale. Wybacz wstępnie na temat, a teraz przechodzimy do Hit Monkey. Hit Monkey to animowana produkcja przedstawiająca perypetie Hit Małpy, czyli małpy będącej hitmanem. I o ile sam pomysł wydaje się, powiedzmy, naciągany, tak historia jest zaskakująco spójna. Co więcej, scenariuszowo przewyższa mnóstwo seriali aktorskich o znacznie większych budżetach czy nazwiskach. Nie chcę ci psuć zabawy z oglądania, jednak muszę zarysować serial, także zaspoileruję pierwszy odcinek. Na początku poznajemy niejakiego Bryce'a. Koleś jest wygadanym przystojniaczko-cwaniaczkiem, a do tego klasowej sławy płatnym mordercą. Twórcy świetnie wprowadzają jego postać, nie doświadczysz tutaj głupich ekspozycji, za to zobaczysz, jak gość precyzyjnie trafia małą buteleczką po alkoholu do kosza. Inne postacie również otrzymują porządne wprowadzenia, szanujące jedną z elementarnych zasad filmowych, mianowicie nie mów, pokaż. Co więcej, autorzy nie stronią od zręcznej symboliki. Wróćmy do Bryce'a. Gość przylatuje do Tokio wykonać zlecenie. Wszystko idzie dobrze, zabija swój cel, ale zamiast drugiej raty w gotówce, jego zleceniodawcy próbują go zabić. Ranny i krwawiący Bryce ucieka w góry, gdzie ratuje go stado małp. Jednej z małp obecność przybysza cuchnącego śmiercią nie podoba się na tyle, że postanawia postawić się samcowi alfa i w efekcie zostaje wykluczona z plemienia. Kurację w małpim jacuzzi głównemu bohaterowi przerywają płatni mordercy. Dranie mordują Bryce'a i przy okazji uśmiercają całe plemię życzliwych małpek. No prawie całe plemię, gdyż butna małpa, widząc śmierć pobratyńców, chwyta za broń i wykazuje się wrodzonym talentem do zabijania. I co dalej spytasz? Brzmi jak koniec historii. Otóż nie. Duch Bryce'a zostaje w dziwny sposób związany z małpą i razem chcą odszukać i zabić osoby odpowiedzialne za śmierć Bryce'a oraz niewinnych małp. I tak oto kończy się pierwszy odcinek i zaczyna totalna jazda bez trzymanki. Ten zdawałoby się bezsensowny duet, a mianowicie duch płatnego mordercy, niezwykle wygadanego płatnego mordercy i małpa, no niegadatliwa małpa, ma w sobie mnóstwo chemii. Ten duet to jeden z lepszych duetów, jaki widziałem tak w ogóle na ekranie. Serial poza świeżą historią jest kopalnią świetnych dialogów oraz one-linerów. Tak dla przykładu Bryce, tłumacząc małpie, czym jest kasyno, mówi, że to jest jakby szczęście miało dziecko ze smutkiem.
Fajne, nie? Dodatkowo serial jest rzeczywiście zabawny i nie mówię tu tylko o pojedynczych tekstach. Pełno tutaj humoru sytuacyjnego oraz slapsticku wynikającego z tego, że małpa jest małpą.
There's a button to your left.
Co więcej, twórcom udaje się budować pewne żarty na przestrzeni całych odcinków i spinać je klamrą pod koniec.
Yeah, it's the red one. Just press it down and the latch should just come undone. The red one. Yeah. No, you're on it. You're touching it right now. Push it Yep, right there.
Dodatkowo Hit Monkey zaskakuje również humorem abstrakcyjnym i groteską.
Nope. Right there, red down out. Push the button.
Pełno tutaj zabawy kliszami, które wybrzmiewają na nowo dzięki wprowadzeniu małpy.
Mr. Monkey. He looks familiar.
Dla przykładu mafiozi debatujący całkiem na serio o problemie z małpą, to miejscami jest poziom najlepszych sezonów w South Parku.
Bryce. He's an assassin. Down in
Czyste kuriozum i świadoma zabawa formą, naprawdę brawo. Bryce i małpa świetnie ze sobą rezonują. Oczywiście na przestrzeni całego sezonu docierają się, ich znajomość ma wzloty i upadki, ale relacja została świetnie napisana. Bawi, wciąga i momentami realnie wzrusza. Skoro o emocjach, twórcy bardzo dobrze wyważyli proporcje. Na pierwszym planie mamy Bryce'a i Małpę prowadzących coś na zasadzie śledztwa, a w tle po cichu pracuje sobie wątek polityczny z angażującymi postaciami drugoplanowymi. Podstarzały detektyw z młodą partnerką to niby taki oklepany motyw, a świetnie działa.
I don't mean to be disrespectful, but why can't you?
Nie ma żadnych nudnych wątków wsadzonych na siłę. Przejmujesz się losami wszystkich bohaterów. Całość rozpisana na 10 odcinków po niespełna 30 minut trzyma rewelacyjne tempo i przede wszystkim dostarcza mnóstwo rozrywki. Głównie za sprawą przemyślanych lokacji oraz obłędnych scen akcji. Walka ze starą, kaszlającą babką jest mega. Wizyta w kasynie napisana z pomysłem. No nie chcę wymieniać za dużo, żeby nie spoilerować, ale każdy odcinek wprowadza coś świeżego. Poza tym w pewnym momencie otrzymujemy dość odklejone postacie, jak chociażby grubas, który strzela prądem, czy srebrny samuraj, osobisty ochroniarz premiera. Przez sposób narracji te postacie zdają się świetnie pasować do współczesnego Tokio, co świadczy o talencie twórców. Aha, uwielbiam sceny, gdy małpa rozmawia z innymi zwierzętami. To takie małe perełki. Kot i sowa mnie strasznie rozbawiły, a wątek szczura to scenariuszowe złoto. Na koniec dodam tylko, że serial poza przemocą, frajdą i humorem przemyca też sporo dojrzałych treści. Ma przesłanie, morał i jak mówiłem sporo symboliki. No weź sobie zobacz tutaj, że w pierwszym odcinku na chwilę widzimy odbicie Bryce'a w martwym oku ryby. No ja uwielbiam takie smaczki, po prostu uwielbiam. Jeśli jeszcze nie jesteś przekonany, żeby obejrzeć, bo serial naturalnie gorąco polecam, powiem ci, że ja obejrzałem całość na raz.
Tak mnie wciągnął, a to rzadkość. Poza tym tam jest motyw jakiegoś kolesia randomowego z mafii, który cudem przeżywa każdą akcję małpy i z każdym kolejnym ocaleniem doznaje większych obrażeń i w ogóle w pewnym momencie jest już tak pokiereszowany, że nawet nie pracuje dla Jakuzy, tylko wozi balony dostawczakiem, ale i tak trafia na małpę. Kończąc już definitywnie, dzięki za polecajkę, bawiłem się ekstra.